Haha, jaki ty niski. Zamknij się, mrzynie. Ja w pierwszym sezonie zrobiłem więcej niż ty podczas wszystkich. Ha! Wyjebali cię z teamu. Zawiesili cię, frajerze. I tia cię nej kocha. A ty jesteś mikro. I twoja stara tez. I twój oddech to gówno. Mana ice. A ty nie masz many. Musisz potów używać, bo po jednym spelu tracisz wszystko. Gówno, mana. A ja mam mnóstwo i lód też mam i oddech mój pachnie ładnie, a twój jak gówno i wygyly. Nie lubię cię, Rocket. Nie denerwujesz mnie. I ta twoja siwa locha też. Jesteście głupi, wszyscy. Śmiejecie się z wzrostu mojego, a Siwa ma tyle, co ja. Co z tego, że cyklopy mają 3 cmy więcej. Nej na an widzę cię. Rocket, zabij się. Ta? A twoja stara się puściła z archem. I ty wygly masz grzywę jak jakiś pedał gówno. Twój oddech pachnie, ale gównem, a gówno nie pachnie, więc twój oddech śmierdzi. A moja... Co? A moja dziewczyna, ja ją kocham, a ona mnie też. A ciebie nikt nie kocha, nawet twoja stara, więc zamknij się tam, mikrusie jeden. Rakieta, wypierdalaj z boiska, grać se w te twoje nielegalne sporty. Ja jestem czysty chłopak i nie śmierdzę gównem jak ty. I mam oddech, a ty nie masz. Ty masz gówno. Jakiś jajeś, jak Sinet. Możesz mi pale podsac. Może jesteś murzynem, ale pewnie siusiaka masz mikro i nie lubię cię. Jesteś gejem, nie masz dziewczyn. Tak naprawdę to przykrywka. Tylko ruchasz się w nocy z diokiem. Na stopro. Haha. Tylko frajerzy, cioterzy grają na oficjal mecach. Prawdziwi mężczyźni, którzy się nie boją, grają na nielegalnych mecach. A po twoim pedalskim uśmiechu zgaduję, że już przeleciałeś tymi zębami po naplecie dioka. Frajerze, mikrusie, a i mój penis jest większy od cyby. Więc zamknij ryj, Chińczyku. Pewnej zamiast chuja masz oko cyklopa, pilkę taką, zielony efiutek.
Fiona ze Shreka jesteś, tia, jak bejze do buzi, to jej dupą wychodzi. Takie zielone gówno wgl jak agrest albo murawa na boisku Xavier. Wilk ci wchodzi do mordy. To dredy masz jak Xtentaticon. Wyglądasz jak babcia moja. Nie mogę z tobą żyć już. Twój stary ce nie kocha, dlatego go nie masz. I murzynem jesteś, nie jesteś kapitanem, tylko tia musiała przejąć twoje stanowisko, bo byłeś takim gównem. Bamo musi za cejbę robić takie życie. Wstydź się, 190 cm, to twoje ego ma eptale. Ha, ha, ha. Weź się już zamknij, Chińczyku durny jakiś. Jak się pytałem ostatnio Dioka, jak mu robiłeś loda, to mówił, że twoje zęby musiał z napleta wyciągać, bo tak chujowo robisz. A Tia robi zajebiście. Weź się jej spytaj, może cię nauczy i wgl beka z ciebie, jak się trzymasz, bo masz nierówny kręgosłup. Ja od początku stworzenia Snow Kids chciałem, by cię z tego gówna wyjebali, bo jesteś taki useless. Jedyne, co potrafiłeś robić, to beknąć swoim mierdzącym oddechem. Kurwa, Chinolu, spierdalaj z mojego życia. Chinol? To twoja stara chyba, Yuki, ruda Chinka, szmata, a ty murzyn z Afryki, z wioski Makumby. Ciekawe, kiedy ostatnio jadłeś albo coś piłeś, bo u was to nie ma nic, głodówa. Wieczna, zacofany kontynent. Piją z rzeki The Story of Ebola. Sraj 9 omy do Nilu. Jedza trawę z pola albo z śmietnika. Szczury lapiecie i gotujecie nad ogniskiem. Na badyla jak kiełbaski murzyny pierdzo zjelengnigich.